Skorpionku! Przecudowne misiaczki. Co my robimy? Czytanko na marzec. Skorpionek. Co mi jeszcze zostało? Strzelczyk i koziorożec. Dobra. No i słuchajcie, zrobimy sobie dwa przekazy na miłość. Zrobimy sobie pracę. Jakie cele możecie osiągnąć w tym miesiącu i wy z każdym znakiem. Jezu, sicko, zapomniałam. Dobra, i wy z każdym znakiem. Zaraz zobaczymy, kochani. Co tam u przepięknych skorpionków. Mój księżyc. O, w wedyjskim horoskopie. I powiem wam, pasuje mi. No. Trochę mi pasuje ta wasza energia. O Jezus. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co u przecudownych skorpionów. Co tam, misiaczki, bombaczki? No co tam? Miłość, skorpion, marzec. Miłość, skorpion, marzec. Dobra. No. I co tam? Dwa przekazy, dobra? Jeden na pewno dla ludzi z ludziem, drugi być może dla singli, być może dla ludzi z ludziem. Po prostu dla innej grupy ludziów. O Jezu, odbija mi się światło. Czekajcie, muszę sobie to podnieść na kamyczkach, sobie to położę tu. O, hops. O, i teraz jest okej. O rany boskie, co to jest? Miśka, idźcie mnie z tym, co to w ogóle za wodnik? Kto ma wodnika? Szybciutko ręka do góry. Szybciutko! Jak nie macie, powiem szczerze, cieszcie się. Nie chcę być niemiła. No. Albo wodnik cierpi z powodu skorpiona. No jak wodnik tego ogląda i mówi, Ewa, jak możesz, jak możesz, to skorpion mnie rani. No dobrze, to może tak jest. Ale co to w ogóle ma być z tym wodnikiem? Jak nie macie wodnika, to zaraz będę mówić ogólnie, nie przejmujcie się. Ale jest już nieważne, czy wodnik, czy człowiek, ale osoba tak totalnie niezdecydowana, tak totalnie bujająca w obłokach, iluzję tworzy, albo żyje w iluzji. Ja chcę spełnienie marzeń mieć, ale w ogóle nie umiem podjąć decyzji. Siedzę w klatce, wyjdę z klatki. A nie, nie mogę wyjść z klatki, nie uda mi się to. Pytanie, kto to robi? Ten człowiek czy wy? Bo ja wam powiem tak, to jak czyjeś oczy są mydlone, ja już nie chcę mówić o kłamstwie w żywe oczy, bo to nie musi być to. Może po prostu jest człowiek niezdecydowany, nie wie czego chce, nie wie na czym stoi, w ogóle nie ma pojęcia, co ma dalej robić, nie umie podjąć decyzji. Może to jest tylko to. Ale w porywach, jeżeli byśmy się upierali, że to jest łajzunia, a nie fajny ludź, to niestety musielibyśmy powiedzieć, że kłamie.
No, no i co to w ogóle jest? A idźcie miastem. Mówi, że jest w klatce, mówi, że wyjdzie z klatki. Czy wy jesteście w klatce? Jest mo- ja wam powiem tak, z dobrych rzeczy jest możliwe uwolnienie. Okej, jest możliwe uwolnienie. Dlaczego? Dlatego, że ktoś być może zda sobie sprawę z tego, że ma do czynienia z kłamcą, łajzunią, osobą niezdecydowaną i mydlaczem oczu, mydlaczem, że ma do czynienia z. I sobie to uświadomi i powie, nie, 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 dziękuję bardzo, ja w klatce nie siedzę, ja jestem skorpion, dziękuję bardzo. No to okej. Miśki, Jezu, ale ja się emocjonuję, rany boskie. Ja muszę do jakiegoś teatru się zapisać, nie? Tak będę, będę miała takie emocje tu w ogóle. Kochani, um, nie dobra, żarty żartami. Ja poważnie mówię, bo to jest kurde czyjeś życie. Może się wy uwolnicie, bo zobaczycie prawdę o tym człowieku. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli wy jesteście samotni, w sensie singlaczkiem, albo no, teoretycznie możecie być w jakimś związku, a to może być jeszcze inny człowiek. Przecież, że można mieć dwie osoby. Ale co to jedzie? Jakiś strasznie wielki samochód jedzie z tyłu. Nie wiem, czy słyszycie? Słyszeliście? Jakiś strasznie wielki samochód musiał być. Słuchajcie, um, co chciałam powiedzieć, że jeżeli wy jesteście singlaczkiem lub nawet jeżeli jesteście z ludziem, a to jest inny ludzi, to jest jeszcze jedna rzecz i tu bym was ostrzegała. Może ktoś, od kogo się już uwolniliście poniekąd w przeszłości, próbować znowu was przyciągnąć, włożyć do klatki i zrobić iluzję i mydlenie oczu. A wy macie radę. Źle to zabrzmi, ale to dla, do skorpiona to pasuje. Skorpion, jak mu ktoś raz y, zalezie za skórę i raz go zrani, to skorpion nie zapomni. Skorpion może być miły i próbować wybaczyć, w zależności od tam tego, czy chce, czy nie chce, to można, wszystko można wybaczyć, ale nie trzeba wracać do człowieka. Ale wasza rada jest taka, zastanów się, czy w ogóle wybaczać. Tylko nie zrozumcie mnie źle. Wybaczenie jest zawsze dobre, dlatego że wybaczenie to jest oczyszczenie nas samych energetycznie, emocjonalnie. My się oczyszczamy, więc to jest dobre dla nas. Ale jeżeli za wybaczeniem miałoby być przyjmowanie z otwartymi ramionami, to już niekoniecznie. To już niekoniecznie. Wy macie radę, przypomnij sobie, jak ta osoba cię zraniła. Tylko sobie przypomnij i ci przejdzie. Otworzysz oczy w sekundzie. Przypomnij sobie, co ta osoba ci zrobiła. To jest jedna wersja wydarzeń, mam nadzieję, że totalnie do nikogo. Druga wersja wydarzeń to jest wyjście z więzienia lub unikanie więzienia.
Może dosłownie. Albo próba załatwiania czegoś w urzędzie. Tylko że tu jest pokazane unikanie. Unikanie. Nie wiem. Na przykład jakby urząd napisał jakieś pismo, że musisz tu zapłacić albo musisz tu coś tam się zarejestrować, to tu jest pokazane, że ktoś by unikał, ale ja nie wiem, co to ma wspólnego z wami i dlaczego to wynika, Boże, dlaczego to wychodzi w waszych kartach. Ja, ja mam tylko pokazane, żebyście później nie żałowali. To jest wasza rada. Uważaj, żebyś później, skorpionie, nie żałował. I ym, czy to mydlenie oczu, czy jakiś wracacz, czy pozostawanie w relacji, w której ktoś was trzyma w klatce i, i być może myśli o kimś innym, być może kłamie, może wy myślicie o kimś innym. Czy to jest takie coś, czy jest to związane z jakimiś urzędami, z jakimiś karami, z jakimiś sprawami prawnymi, załatwianiem jakichś dokumentów czy czegoś takiego. To jest pokazane kombinatorstwo czyjeś. Ja nie mówię, że wasze. Być może wy macie do czynienia z człowiekiem, który kombinuje. I wasza rada jest: uważaj, żebyś później nie żałował. Czyli podjąć dobrą decyzję. A wy macie tendencję albo do podjęcia złej decyzji w tym miesiącu, ale możecie tego uniknąć spokojnie. Możecie. Albo do posłuchania, czy, czy bycia z kimś, kto podejmuje złe decyzje. Podejmowanie złych decyzji lub totalne wstrzymywanie się od decyzji, co też nie jest dobre. Uważaj, żebyś później nie żałował. Skorpionu jest pokazane. No, zróbcie tak, takie decyzje podejmijcie, żeby później nie żałować. Druga grupa skorpionów pokazuje, że ktoś, kto był zablokowany albo wy byliście zablokowani, może się odezwać. Yy, I to jest bez sensu, bo to jest coś takiego. Jesteście zablokowani, ktoś kogoś zablokował, nie? I teraz nagle odblokuje i napisze, albo zalajkuje coś, albo zobaczy wasze, jak to się mówi po polsku, relacje gdzieś tam na Instagramie, czy tam gdzieś, zobaczy waszą relację. I wy dowiecie się, że ten człowiek was na chwilę odblokował, żeby napisać lub zobaczyć coś, bo jest ciekawy was, po czym was znowu zablokuje. Bawi się w kotka i myszkę ten człowiek. Dajcie sobie spokój. Manipulant. Manipulant czaruś. Nie. Ale teraz na pewno by jakiś skorpion chciał się dowiedzieć, co w takim razie dobrego w miłości. Dobre w miłości jest to, że po pierwsze macie szansę, macie szansę w tym miesiącu kogoś poznać lub pójść na randkę. Macie szansę Być może, że ktoś, przede wszystkim, że ktoś na was zwróci uwagę, to to jest pewne, ale być może, że wy też zwrócicie na kogoś uwagę i ktoś was zainteresuje. Macie szansę na to, żeby poznać lub pójść gdzieś z ciekawą osobą, ale jest problem i ten problem jest gdzie tu? W głowie. Jaki? Rezygnacja. Blokada. Nie, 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 ja już nigdy nie zaufam. Nie, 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 ja się nie otworzę na miłość. Nie, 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 ja nie będę ryzykować. Ja mam mur zbudowany. Co to w ogóle do mnie ktoś będzie przychodził i mnie podrywał? Ja mam mur. No to jest problem. Bo kochani, nie ma bata, nie ma możliwości, żeby zacząć życie miłosne, czy w ogóle jakieś randkowanie, czy, czy coś takiego i nie um, otworzyć przynajmniej trochę, nie uchylić drzwi. Nie można się zabarykadować, zablokować i próbować randkować. Nie wyjdzie z tego nic. Niestety trzeba trochę zaufać. Można być ostrożnym, ale trochę trzeba zaufać nowym ludziom. W przeciwnym razie nigdy się ktoś nie otworzy. Jest pokazane, że musicie zacząć mieć świadomość tego, że to, o czym myślicie, manifestuje się w waszym życiu. Im większy mur i im większa blokada, tym bardziej prawdopodobne, że ludzie, którzy będą się próbowali dobijać do was, to będą łajzunie i manipulanci. Dlatego, że normalny, dojrzały człowiek nie będzie się przebijał przez blokadę. Nie, nie będzie go to interesowało. Zobaczy osobę poranioną, zablokowaną i powie, dobra, to nie dla mnie, ja, mnie to nie interesuje. Ja jestem dojrzałą osobą, ja potrzebuję dojrzałego związku. A kogo przyciąga blokada i takie, taki, taki mur? Na przykład narcyzika, albo jakiegoś innego dziwnego dziabdziacza. No, lovelasa. Bardzo lubią, no. Oni wtedy też mają ego od razu tutaj już, prawda, idzie im do góry wszystko, jak, jak się przebiją przez ten mur. Bardzo się cieszą, a robią to na siłę i potrafią tak manipulować, że się to udaje. Także nie, Skorpionu, musicie, kochani, troszkę zaufać, jeżeli chcecie zacząć randkować z fajnymi ludźmi, a wystrzegajcie się manipulantów. Macie szansę na miłość. Manifestujcie. Miłość, manifestacja. Oczywiście, że tak. Oczywiście! Pod warunkiem, że chcecie. Jeżeli nie chcecie i się blokujecie, to ja już nie mam nic do powiedzenia, no bo co wam powiem, no. Przecież was nie zmuszę do niczego, no weźcie, przestańcie. Misiaczki, no dobra, no dobra. A niech mi ktoś powie, naprawdę, że coś tu było złego w tym czytaniu. Weźcie, dostrzegajcie dobre strony czytań, błagam. Bo ja już naprawdę, mnie, mnie to męczy jak inne znaki. Ja nie mówię o was, na innych znakach tych miesięcznych. Jak mi ktoś jojcy, że nie takie czytanie chcieli. No to trzeba aktywnie zmieniać życie, to wtedy i czytania się będą lepsze pokazywać. Miśki, dobra. Praca, no zobaczmy, co u was w pracy. Co u przecudownego skorpiona w Pracy. Możliwa ocena pracownika, bardzo dużo przemyśleń, dojrzałości, wglądu. Mędrzec, który uczy. Niektórzy z Was są na uczelni studentem lub nauczycielem, profesorem, no jeju. Albo leczycie. Możecie uczyć lub leczyć, albo się możecie uczyć lub leczyć, uleczać w jakiś sposób. Jest pokazana jakaś dla niektórych z Was diagnoza i ona jest poprawna. Jest pokazany plan działania, jest pokazany bardzo duży wgląd i ogromna dojrzałość. Ale jest również pokazana osoba zależna. Kto to jest osoba zależna? Uczeń, student, stażysta, osoba młoda, która dopiero zaczyna i jeszcze się uczy od tego mędrca, który tu jest pokazany. Ale również pracownik wobec pracodawcy i szefa. Zależna. Osoba zależna to też może być dziecko i na przykład dla tych, którzy mają jakieś dziecko, którym muszą się zajmować i nie mogą się aż tak bardzo, jak to powiedzieć, no, oddać pracy w tym miesiącu. To może być też coś takiego. Kochani, niektórzy z Was muszą rozważyć wejście na drogę niezależności finansowej. Ja się zastanawiam, co to znaczy dla Was. Będziecie rozważać coś takiego, niektórzy z Was. Niektórzy nie mogą pracować dla kogoś. Przynajmniej nie na dłuższą metę. Mogą trochę popracować, czegoś się tam dowiedzą, nauczą, bla, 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 a potem, no nie, dobra, już mam dosyć, już ja wolę być swoim własnym szefem. Być może gdzieś jest grupa ludzi, która, skorpionów, które, które będą chciały y, zrobić jakąś przemianę w swoim życiu zawodowym i to będzie związane z wyjścia z bycia osobą zależną. Ale możliwe, że się dopiero czegoś uczycie. No ale możliwe też, że kogoś uczycie. No jeju. Jeżeli kogoś uczycie, ta osoba się nauczy, tylko wy z cierpliwością podejdźcie do tego człowieka. Jeżeli to wy jesteście u, y, nie uczniem, tylko nauczycielem, a ktoś się uczy pod wami czy od was. Nauczy się. Jest pokazana ocena pracownika. Jest pokazane, że jest potrzeba, żeby albo wy, albo jakaś osoba na terenie pracy, nie wiem kto, wykazał się większym, o Jezu, jak to się mówi po polsku? No tym takim, no, no, no tym, no wiecie czym, no, no tym takim, no, jak to się nazywa? Um, o Jezu, dobra, czekajcie, napiję się wody, może mi się przypomni. Woda mi wejdzie do mózgu i wtedy mi się tam tak zacznie tak pływać i będę wiedzieć. Czekajcie.
Proaktywność. O, ha, widzicie? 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 Woda czyni cuda. Napój życia. No oczywiście, że tak. I teraz dlaczego proaktywność? Dlatego, że jest jakaś osoba, ja nie mówię, że wy, być może wy jesteście ym, nad tą osobą i dostrzegacie to i będziecie ją uczyć, żeby tak nie robiła. Jest jakaś osoba, która jest postrzegana przez jakichś szefów lub nauczycieli, nie wiem, kto to są, jako ym, nie, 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 nie wykazująca inicjatywy. I ktoś to ocenia i ktoś może to powie. Albo wy komuś, albo wam ktoś. Jeżeli wy no tak krytycznie patrzycie na siebie i podejrzewacie, że może to wy za mało pokazujecie inicjatywy, jesteście za mało proaktywni, należy już od jutra zmienić. Dobra, jutro jest sobota. Nie wiem, kiedy tego słuchacie, może w niedzielę, no to od jutra. A może pracujecie w weekendy. Zmienić podejście do, do sytuacji. Pokażcie, że przejmujecie inicjatywę. Bo może ten ktoś chce was awansować, może dlatego was obserwuje. Bardzo dużo nauki, bardzo dużo mądrych decyzji, bardzo dużo dojrzałości. Dobra energia na pracę. Dobra energia miśki na pracę. I bardzo dużo z tych kart można wyczytać. Podejmij w końcu ważną decyzję. Niektórzy z Was będą oceniać sytuację w tym miesiącu, jakąś zawodową czy jakąś tam. I będziecie podejmować ważną decyzję, taką na lata nawet dla niektórych z Was. Być może nieodwołalną, być może ostateczną decyzję. Ale jest pokazane, że trzeba tą decyzję podjąć. No dobrze. Misiaczki, jakie cele są możliwe do osiągnięcia w tym miesiącu? Cele do osiągnięcia w tym miesiącu. No, muszę zobaczyć, jaka to karta, bo no Jezu, aż dwie. O cholera. Zostawiam wam to. Kochani, dwa cele. Dwa podstawowe cele. Trzy cele. Kochani, trzy cele. Pierwszy cel. Randka, zakochanie i, przeka- i prze, y, przesyłanie informacji dotyczących miłości i zakochania. Ktoś może komuś coś powiedzieć, ktoś może kogoś poznać, może się zakochać. Macie szansę na nową miłość. Dla niektórych z Was to jest osoba, której jeszcze nie znacie. A dla innych to jest osoba, którą znacie, ale tylko flirtujecie. Nie wydaje mi się, że to jest wasz były. Dlaczego? Bo drugi cel do osiągnięcia to jest totalne, nie chcę powiedzieć, że, że olanie, bo to bardzo brzydkie słowo, bardzo nieeleganckie. No.
Ale totalne zignorowanie. <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi. Seksualne zignorowanie. Czemu seksualne zignorowanie? Zignoruj go seksualnie. Pff, może tylko po romans ktoś przychodzi do was. To jest inny cel. To nie jest ten pierwszy cel, ten randkujący, który jest dobry. Ale totalne zignorowanie jakiegoś dziwnego, być może niezdecydowanego człowieka, jakiejś dziwnej osoby. Może to jest to, co mówiliśmy na początku. Ale wycofanie się z jakiegoś trefnego romansu lub zignorowanie takie, że pójdzie w pięty jakiemuś człowiekowi, który myśli, że nie wiadomo kim jest. Zignorowanie tego człowieka. To jest to, co ja wam mówiłam. Przypomnij sobie, jak on, ona cię zranili, jak ta osoba cię zraniła. Przypomnij sobie, jak ta osoba cię zraniła. Totalnie możecie absolutnie nie wrócić do tego. Albo to zerwać. Możecie. Lekko. I cel numer trzy. Większa inicjatywa na terenie pracy. Wasza lub jakiegoś człowieka, który jest pod waszą opieką i chcecie, żeby zaczął się wykazywać. Większa inicjatywa, więcej pasji, większa inicjatywa. Miśki. Naprawdę. Bardzo porządne karty, bardzo porządne. I będziecie mieć, kurde, mniejsze czytanie i będziecie płakać, a macie porządne karty, nie płaczcie. No. Tutaj jest przede wszystkim przekaz dla ludzi, którzy się mają oczyścić z przeszłości, poznać nowe, otworzyć na nowe i rozwijać zawodowo. Co tu jest złego? Powiedzieć wam to, że trzeba coś robić. No to to jest zawsze problem. Ja nie mówię, że dla was, skorpiony, ale ogólnie dla ludzi, którzy przychodzą na kartę, a ja muszę coś zrobić, a chciałam, żeby przyszło, spadło z nieba. No, nie, nie spada z nieba. Trzeba coś robić. Jesteśmy na ziemi, a nie bujamy w obłokach, co nie? Misiaczki! Kurde blade. Mi hi hi. Siaczki. Wy z każdym znakiem zodiaku. Skorpion z każdym znakiem od baranka do rychychy. Z barankiem, o Jezu, wielka miłość odwzajemniona i porażka i fiasko. Fiasko? Fiasko? Fiasko. Dziwne słowo. Chyba się tak mówi. Jezu. Czasami jak się w jakimś języku nie używa słów na co dzień, a chyba nikt nie używa tego słowa na co dzień, bez sensu. Fiasko. Przegrana, poczucie przegranej z bratnią duszą. Miłość jest odwzajemniona, tak. Jakaś jasność sytuacji, jakieś wielkie połączenie, w ogóle wow. No i co? I nie, nic, nic, fiasko. Co? Dlaczego?
Poczucie przegranej, ale miłość jest. Nie wiem, nie, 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 nie wiem czemu. Nie wiem. Z byczulisiem brak rozwoju, otwieranie oczu, wychodzenie z iluzji. Z bliźniętami zmiana planów, inne plany wyjazdowe, zmiana planów wyjazdowych albo ym, zejście z wcześniej obranego kursu. Jakiś inny kurs, bo jest więcej możliwości. Możliwe, że jedno z Was ma jeszcze jakieś inne opcje. Nie daj Boże, jak ktoś Wam powie, a muszę wyjechać, mam załatwienia, no żeby te załatwienia nie były dziwne, no, tylko to mówię. Z raczulisiem możliwe zmiany w domu, koło domu. Jest miłość, jest odwzajemniona, bardzo fajnie, kocha, tak, ale albo jest poza domem, albo coś w domu robicie i jest burdello. Różne rzeczy możecie w domu lub koło domu robić i burdello. Ale miłość jest, ale dlaczego coś z domem jest nie tak, albo dlaczego jest poza domem ta miłość? Nie wiem. Albo ktoś was kocha, ale nie może wam dać stabilnego związku na przykład. Z lwiaczkiem, bąbelaczkiem wygrana, um, z, tak jakby się jedno drugiemu podobało, docenianie siebie, wyjście z biedy, wyjście z, um, z tęsknoty. Już nie tęsknię, bo nam się udało. To jest jedna wersja wydarzeń, ale jest jeszcze druga zupełnie inna. Jeżeli um, wy i lew mieliście toksyczną relację i chcecie się uwolnić, to jest pokazane, że ktoś przestaje tęsknić, czyli wygrana i sukces nie tęsknię już za tobą. I to by z kolei mówiło o uleczeniu się z tej relacji. Z panną spełnię... O Jezus, oj, oj! Jeżeli jesteście razem, wow, jeżeli chcecie mieć dziecko, możecie zajść w ciążę w najbliższym miesiącu, w tym miesiącu. Jeżeli chcecie wygrać na loterii, <laughs> możecie wygrać pieniądze. Jeżeli chcecie, żeby wam z nieba coś spadło, może spaść. Możecie też z dupy totalnie, za przeproszeniem ma się rozumieć, na ulicy spotkać osobę spod znaku panny i się nagle okaże, że klikniecie i że to jest bratnia dusza upragniona. Łały! Z wagusią nagła sytuacja, albo wyjdzie na jaw kłamstwo, albo nagle ktoś kogoś zablokuje, albo kłamstwo, albo blokada. Ale nie ma prawdy, nie ma rozwiązania, nie ma planu, albo musi być zmiana planu z powodu nagłej sytuacji. Dwa skorpiony, ktoś się tu tylko bawi. Przynajmniej jedno z was jest zabawiaczem. Może być więcej ludzi. Jest pokazane, że ktoś chce być wolny i nawet jeżeli ma związek, zachowuje się tak, jakby był wolny. Ze strzelczykiem. Ach, Nie wiem. Brak kontaktu z bratnią duszą, brak kontaktu, ale miłość odwzajemniona. Bardzo podobne to, co powiedziałam przed chwilą do bara- o, o was i o baranie. Że fiasko, ale się kochamy. A tutaj też jest pokazane odwzajemnione uczucie, ale nie gadamy ze sobą. Albo nie idziemy w żadną stronę, ale tak, tak, kochamy się, tak chcemy być razem, ale w ogóle nie idziemy, nie, nie rozmawiamy o tym. Nie, nie rozumiem. Chyba że jest trójkąt. I wtedy ta karta mówi o tym, że ktoś ma wybór pomiędzy dwiema osobami i nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, bo na razie nie idzie w taką, w jaką wy byście chcieli. Um, z koziorożcem ktoś odpuszcza, bo już nie ma sensu dłużej tego ciągnąć. Z wodnikiem wychodzi... Ta sama karta była wcześniej. A co wam powiedziałam o wodniku? To było, to było do was czy do, czy do wagi? O Jezu, nie, to było do wagi, nie do was. To było do was czy do wagi? Kto miał wodnika? Dobra, nie wiem, nie wiem. Ale z wodnikiem jest pokazane, że wychodzi na jaw oszustwo, kłamstwo lub czyjeś niezdecydowanie i krętactwo. A z rybami, no tu jest możliwe nawet coś, jakieś bardzo przykre słowa. Jest możliwe, że ktoś cierpi, jest możliwe, że ktoś kogoś zrani, że sprawi komuś przykrość i jest pokazane poczucie opuszczenia lub samotności. No to nie wiem. Co osoba, o której myśli skorpion, chce mu teraz przekazać? Chce ci powiedzieć, co do ciebie czuje, albo chce ci powiedzieć, co czuje. Osoba chce wam powiedzieć, co czuje. O. No, to tyle. Misiaczki! Dobra, lecę, lecę, mam jeszcze dwa znaki i będzie już tyle na marzec. Kochani, pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Jeżeli to do was nie przemawia, spokojnie. Zobaczyć na wedyjskie słońce, czyli najprawdopodobniej wagę, ale również zobaczyć na ascendent i księżyc. Misiaczki, być może nawet Wenus. Buziaczki! Pozdrowionka. No i pa pa!